Oto drzewo krzyża, na którym zawisło zbawienie świata. Światło Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Wiadomo, że wszystko ma swój początek w jajku. Ale jajka u Urszulanek przy ulicy Wiślanej wyglądają zupełnie inaczej. Siostro Gabrielo, czym różnią się nasze jajka od jakiegokolwiek innego jajka?
Zawartością. Najpierw, żeby zmienić zawartość jajka, musimy się dostać do środka. Więc delikatnie skubiemy czubek skorupki, żeby zrobić niewielki otwór. Potem trzeba opróżnić skorupkę i powstaje nam naczynko. Naczynko przelewamy gorącą wodą i wysuszamy. Do tak przygotowanej mini foremeczki wkładamy groszek zielony, kukurydzę, maleńki listek zielonej pietruszki, gotowanego kurczaka i co tam kto lubi, kolorową marchewkę. To wszystko zalewamy tradycyjną galaretą, wywarem warzywnym lub mięsnym, w zależności od upodobania.
Ale tu ciekawi mnie to. Strzykawka.
I ja sobie pomagam właśnie takim urządzeniem, żeby do zawartości wstrzyknąć odpowiednią ilość galarety rozpuszczonej.
I potem wychodzą nam takie cuda.
Mogę wyjąć jedną?
Nie wiem, czy ci się uda, bo ja mam je zalane galaretą, wiesz, od spodu, żeby miały tą dupkę.
Aha, dobra.
Tylko nie wszystkie. No dobra, niech ci będzie.
Tadam! Polecamy. Kto jeszcze nie robił takich jajek, to może jeszcze w tym roku zdąży. Kolejny przepis z urszulańskiej kuchni. Normalnie jak jest taka sałatka, taka po prostu kartoflana zwyczajna, no to według mnie starej daty człowieka dekoruje się ją jajkiem, marchewką, rzodkiewkami, kukurydzą. A proszę bardzo, siostra Beata, proszę. Skąd siostra te kwiatki narwała?
Tutaj przed domem rosły.
A czemu z kwiatkami? Wolno takie kwiatki jeść?
Po pierwsze to są kwiatki jadalne, po drugie to są bratki, to jest symbol przyjaźni, a po trzecie Laudato Si.